Mało który kucharz czy kucharka, który gotuje dla swojego maluszka, gotuje malutką porcję, którą zje jego dziecko. Najczęściej gotujemy większą ilość, bo tak jest nam po prostu wygodniej. Co zrobić z resztą, której maluch nie zje? Po prostu zamrozić. Podzielić na małe porcje, takie, jakie maluszek zje, i włożyć do zamrażarki. Oddzielnie oczywiście muszą być zapakowane. Po pierwsze, wartość odżywcza takiego dania naprawdę będzie wysoka, dlatego że straty witamin podczas mrożenia dotyczące witaminy C to raptem 5%, a w przypadku innych witamin zawartych w mięsie jeszcze mniej. Po drugie, zapewnisz maluszkowi różnorodność, bo podasz te dania co jakiś czas. A zatem nie bój się mrożenia, to jest naprawdę świetny sposób utrwalania żywności, daleko doskonalszy od innych.